Cześć, witajcie na moim kanale. Słuchajcie, przyszła do mnie paczka z trzema pozycjami komiksowymi, jakie mnie interesowały pod koniec tego października. A co to są tutaj za komiksy? Za chwilkę się dowiecie. Tak jak widać, paczka z, księga, z księgarni Gilia, czyli nie przedłużając, zobaczmy, co się tam znajduje. Jedna jest to pozycja, na którą czekałem już dość dawno. Kto mnie zna, na pewno się domyśla. Jeszcze chwileczkę. Dobrze, słuchajcie. Pierwszą pozycją komiksową jest Batman, nie tylko Biały Rycerz, czyli kolejny już tom z tej sagi cały Biały Rycerz. Bardzo dobra seria, bardzo mi się podobała. Jeszcze nie zdążyłem nagrać na swoim kanale, ale ogólnie rzecz biorąc bardzo dobre są te komiksy z tego cyklu. Mamy kolejną część. Tak wygląda przód, grzbiet i tył. Cena okładkowa dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Drugą pozycją komiksową, słuchajcie, jest komiks Król Czerni, czyli jest to już ostatni tom, jeśli chodzi o tą sagę Venona. Jest to takie domknięcie całej serii Marvel Fresh. Mam wszystkie cztery części, ta będzie piąta, także jest ok. Cena sto dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Też całkiem gruby, pewnie coś koło trzystu stron komiks. No i dobra, słuchajcie, taką wisienką na torcie, <clears throat> na którą tak naprawdę najbardziej czekałem. Kto mnie zna, oczywiście już wie. Tadam! Jest to nic innego jak Batman Dziedzictwo. Czyli drugi tom już sagi, która poprowadzi nas do Ziemi Niczyjnej, No Man's Land. Dobra, ten komiks sobie otwórzmy i zobaczymy, jak to się tutaj prezentuje w środku, jak tu będzie z kontynuacją historii, a raczej jej następstwami, jakie mieliśmy w pierwszym tomie, tak? Dobra, przede wszystkim słuchajcie, chcę sobie ogarnąć, tu zobaczyć, czy nic nie jest uszkodzone. Dobra, super, nic nie jest. Co jest właśnie to? To jest gildia. Świetnie pakuje. Jest nasz główny bohater, słuchajcie. Przód, grzbiet, Batman, dziedzictwo. Naprawdę gruby. Chyba to on jest troszeczkę grubszy od Epidemii. Cena okładkowa sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Otwieramy sobie i troszeczkę pooglądamy jakieś przykładowe ilustracje. <clears throat> I tutaj chyba będą już artyści, których ja najbardziej lubię z tamtych lat. Scenariusz Alan Grant, Chuck Dixon, dokument, tak, mamy gr, rysunki Graham Nolan, Jim Balent, Jim Aparo jest. Super sprawa. Brakowało mi Grahama Nolana i Jima Aparo, powiem wam szczerze. A jest Kelly Jones? Chyba w tym nie ma rysunki. Nie, Kelly'ego Jonesa tutaj nie widzę. Okej. O, mamy fajny spis treści, pięćset trzydzieści trzy strony. Graham Nolan, Jim Aparo to są moi tacy jedni chyba z najbardziej tych artystów lubię z tamtego okresu. Ale czekajcie, nie mam żadnego wstępu. A, czy od razu nam się zaczyna komiks, słuchajcie. Czyli tak jak w poprzednich tomach, czy to z Knightfallu, czy to z Epidemii, mieliśmy jakiś wstęp. Taki opis, wiecie, od autorów. Nie, tutaj nic nie mamy. Dobra, no okej, no nie mamy, to nie mamy. Trochę się zdziwiłem, bo zawsze trochę już się przyzwyczajałem do tego. No i dobra, no i słuchajcie, zaczynamy. Jestem ciekaw, jak ta historia się potoczy. I na pierwszy ogień już jest Graham Nolan na rysunki. Scenariusz Chuck Dixon. Czyli mamy, słuchajcie, wow, to właśnie ja lubię takiego Batmana w tym wydaniu. Jestem ciekaw, jak ta historia będzie tutaj potoczona w dalszym ciągu. Fajna sprawa. No i słuchajcie, już w grudniu, słuchajcie, zaczynamy siedmiotomową sagę, jaką jest Batman Ziemia Niczyja. I to dopiero będzie, bo to tak naprawdę są takie, można powiedzieć, wprowadzenie do tej głównej yy, historii, tak? Ale bardzo fajnie, że Egmont nam też to wydaje, to wszystko, bo klasyczny Batman to jest taki Batman, jakiego ja osobiście yy, najbardziej lubię. No i zapewne z wielu z Was także. No i te okładki też są bardzo, jest to bardzo fajna sprawa, spójrzcie. Rysunki Jima Aparo. Jima Aparo też doskonale na pewno znacie z Knightfallu, gdzie rysował, ilustrował tytułową starcie Batmana z Bane'em, z Bane'em, tak, z Bane'em. Naprawdę gruby komiks, wiecie, nie będę tutaj wszystkiego kartkował, bo to by... Tak, tutaj już czytaliśmy w opisie, że tutaj mamy Bane'a, że podobno Bane wróci do Gotham. W opisie, czy na stronie Egmontu, czy na innych stronach można się o tym dowiedzieć oczywiście. Na tyle okładki, także mamy tutaj <clears throat> krótki też opis tego, że Bane wróci. Jestem ciekaw, jak to będzie potoczone. O, fajnie rysuje, słuchajcie, Graham Nolan. Bane i Demon, część czwarta, czyli będzie to kilkuczęściowa historia.
Nie no, ja powiem wam, że mega się cieszę z tych klasycznych zeszytów z Mrocznym Rycerzem. Naprawdę mega, że to jest wydawane. W przyszłym roku chyba mamy kolejne trzy tomy mieć wydane z tego, co było na M F C, tam zapowiedziane. I podejrzewam, że to też będą takie grube komiksy. Dobra, wiecie co? Ja tutaj trochę pominę, bo tam widziałem jakaś walka, troszeczkę z Bane'em była. Nie chcę spoilować i sobie, i wam, bo mnie to też mega ciekawi, jak ta walka się potoczy. Może sobie tutaj już pominę, powiem wam, a zacznę sobie tutaj od tyłu, bo nie chcę też spoilować i żebyście też nie mieli <clears throat> niespodzianki, <laughs> że niechcący wezmę na stronę, której nie chcecie oglądać. Dobra, początek sagi, słuchajcie, Batman Ziemia Niczyja, to o tym już wiemy, to będziemy mieli w grudniu. Oczywiście cała naga saga Knightfall, no jest fajna sprawa, świetnie, no powiem wam, że to mega fajnie i ładnie wygląda na półce. Wraz właśnie saga Knightfall wraz z epidemią i całym jego y, runem, całym crossoverem świetnie będzie się prezentował. No i mamy troszeczkę dodatku, widzę. Fajnie. No nie jest tego za wiele, <laughs> ale dobra. Egmont nas przyzwyczaił, że zbyt dużo tutaj nie mieliśmy po prostu, czy to w Knightfallu, czy teraz w tej sadze dodatków. Także słuchajcie, no, yy, takie pozycje komiksowe. Batman Ziemia Niczyja, yy, Venom, czyli Król w Czerni, inaczej mówiąc tak, i Batman nie tylko Biały Rycerz. Najbardziej oczywiście jestem zadowolony z Batmana Epidemii i prawdopodobnie y, czytam teraz inną pozycję komiksową, póki co jeszcze nie zdradzam, jak dokończę ją czytać, zacznę się, wezmę się za Epidemię. Także to by było na tyle w tym filmie. Dzięki za obejrzenie i napiszcie mi, czy z tych trzech komiksów macie coś, co sobie zamiar kupić. Cześć!